Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, W tym odcinku, tak jak już widzicie po tytule, dzisiaj sobie sprawdzimy, czy moi widzowie z Discorda e, oskamują mnie na jakieś rzeczy do ratowania świata. E, Będę to sprawdzał na różne dwa sposoby. E, Na początku wejdę sobie na moje konto główne i zrobię wtedy dwa trady z, z osobami, kiedy będą wiedzieć po prostu, że jestem FireBug. A następnie zrobię dwa trady na moim drugim koncie, na którym w- właśnie się znajduję. E, Oczywiście będę pisał z innego Discorda, oczywiście na moim Discordzie, na serwerze... E, na kanale Trading Crafting, czy ktoś będzie chciał zrobić trade'a? Jeśli zostanę oskamowany na moim drugim koncie, no to sami zobaczycie, że po prostu moi widzowie skamują. A jeśli nie zostanę oskamowany, no to wtedy będziecie wiedzieć, że moi widzowie na Discordzie nie skamują. Więc tak to wygląda. Jeśli film wam się spodobał, pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę. Chciałbym od razu zrobić giveawayka na takiego grabarza sto trzydzieści dwa mocy. Na takiego grabarza sto trzydzieści dwa mocy chciałbym zrobić giveawayka. Jedyne co trzeba zrobić, żeby wygrać, to zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz napisać biuro dzieł plus swój nick w komentarzu, a takiego grabarza będziecie mogli wygrać. Także chciałbym zaprosić na Discorda, bo tam często pojawiają się teraz, będą pojawiać się giveawaye na różne rzeczy, grabarze sto trzydzieści dwa mocy i inne rzeczy, więc także wszystkich oczywiście zapraszam. Ja już bez dłuższego przedłużenia zapraszam wszystkich oczywiście do oglądania. E, jesteśmy przy pierwszej osobie. <laughs> Generalnie on tutaj coś gada, dobrze, wyciszymy go, tak. E, wyciszymy go, e, więc jesteśmy przy pierwszym widzu, który po prostu wbił do mnie do poczekalni. E, będę oczywiście wyrzucał itemki jako pierwszy, czyli będę wyrzucał wszystko na podłogę jako pierwsza po prostu osoba, on będzie jako drugi. E, wtedy jakby ja muszę zaufać, żeby on e, mógł wtedy wyrzucić swoje bronie. Może wyrzucić swoje bronie albo mnie oszukać, więc dobra, odmutuję go i będę z nim gadał normalnie, no bo wiadomo, sprawdzam swoich dzisiaj widzów, więc dobra, lecimy. E, no jestem, halo, halo, diabeł, halo, diabeł, diabeł.
O, jesteś, już jesteś, siema.
No, jestem, siema. E, słuchaj, em,
Siemaneczko. No.
co, co taki zadowolony jesteś dzisiaj?
Bo mam cztery tysiące dziewięćset punktów na arenie.
A, gratul-, gratuluję.
Serio.
E, dobra, e, ogólnie, ogólnie chciałbyś trade'a, trade'a, tak?
Dziękuję. Mhm.
A co masz, e, poczekaj, mm, dobra, a co by cię interesowało? Dobra, załóżmy, tak? No i trade'a.
E, mnie by interesowało, nie wiem, może jakaś dynka.
O, dynka, to akurat się dobrze złożyło, mam dynki na, poczekaj. E, dobra, tutaj mam dynki, o, e, dwie na naturę mam.
E, to bym chciała jedną na naturę. O, na przykład.
No, to taka dynka na naturę.
Em, spoko. Ile za nią słońca?
<laughs> Chyba już nie skamuję, widzę. E, a ile dasz?
Nie wiem, ja bym mógł dać... Nie wiem, kurde, ile jest warta. dwieście? Znaczy, sorry, czterysta, sześćset?
No.
Nie wiem, nie wiem, ile jest warta.
No, może być sześćset. <laughs> A dynka jest warta dwieście, ale dobra, niech będzie sześćset, może wyrzuci.
Spoko. To mam teraz rzucić?
E, no tak.
Ok.
Dobra. Ty chyba się okaże, że pierwsza osoba nie oskamuje, jeszcze daje nam sześćset słońca za dynkę na, natu-, na naturę, z czego kosztuje to e, dwieście słońca. Ale no dobra.
Mogę wziąć?
No czyli jest legit, pierwsza osoba okazała się legit. E, jak sami możecie zobaczyć, pierwsza osoba okazała się legit.
E, Przechodzimy w takim razie od razu do drugiej osoby, możliwe, że sprawdzimy nawet cztery osoby w tym odcinku, żeby udowodnić, e, czy rzeczywiście, rzeczywiście jakiś widz by mnie oszukał. Więc dobra, przechodzimy po prostu do drugiej osoby. Generalnie pomyślałem, że zrobimy to w inny sposób, bo jak sami widzicie na ekranie, teraz wam się pokazuje kolejny trade, który po prostu zrobiłem. E, No i po prostu byłoby tych trade'ów o wiele więcej, ale po prostu nie będę wam też pokazał, bo nie ma sensu i nikt mnie nie oskamował, no bo wiadomo, trafia się jedna osoba na załóżmy sto. E, Ale z- pomyślałem, że zrobię, jednak pomyślałem, że zrobię takie coś, że po prostu wejdę na moje drugie konto i będę testował moich widzów drugiego konta, oczywiście, na którym nie będą wiedzieć, że to ja, e, z mojego Discorda, więc po prostu wtedy dowiem się, czy moi widzowie oczywi- rzeczywiście skamują, czy też nie. Więc po prostu przejdziemy teraz do trzeciej osoby i sprawdzimy sobie bodajże dwie osoby, e, czy po prostu skamują na moim Discordzie, czy też nie. E, I oczywiście wręczymy bana, jeśli skamują, a jeśli nie, to po prostu je zostawimy. Więc tak to wygląda. E, Teraz wam się właśnie ten trade pokazał. No jak sami widzicie, e, kolejna osoba nas nie skamowała i było tego naprawdę multum, więc po prostu przejdziemy na drugie konto i wtedy zacznę robić trady. Dobrze, generalnie jesteśmy u pierwszej osoby z mojego drugiego konta. E, tak dokładnie, jest to Kuba e, zero siedem. Oczywiście nic nie będę mówił, no bo wiadomo, rozpoznają mnie, jeśli są na moim serwerze, no bo e, to jest wiadome. Ale dobrze, będziemy pisać w takim razie na czacie. Napiszę siemanko, e, co masz na trade? Generalnie napisałem do niego, żeby on pierwszy wyrzucał i zgodził się na to. Mam wrażenie, że chyba wie o tym, że to jestem ja, e, ale mam nadzieję, że to, to nie jest prawda i po prostu oskamuje mnie, czy coś. Chociaż wątpię w to, bo ma siedemdziesiąt mocy, yy, nie, sześćdziesiąt dwa mocy dokładnie. I po prostu no wątpię, że chciał mnie oskamować, no bo wiadomo. Ale dobra, może ja wyrzucę jakieś tu itemki przed niego. Yy, takie coś mam, pokażę mu. Yy, niech sobie zobaczy, tutaj. <laughs> Dobra, możemy pisać przez Discorda? E, tutaj. Dobra, bo on generalnie jest na P S-ie, więc yy, ciężko mu pisać, ale dobra, niech będzie takie coś mam, o. O, wziął? Czyż mnie oskamował? Co ty robisz? Napiszę. <laughs> Ej, nie mówcie, że mnie oskamował. Już od razu tak? Przecież czemu? Halo. Ej, kumpel. Halo. W ogóle fajny jest ten mieczyk, patrzcie. On tutaj będzie grał teraz muzyczkę. <laughs> Taki ciekawy. Ale... Eee, no tak. <laughs> To trade. Zaraz zobaczymy. Na naturę napiszę. Zobaczymy, zobaczymy. W sensie, mam wrażenie, że jak zobaczę, że naturę, to może mnie oskamować. Halo, oddasz? O, dobra, oddał, oddał. Yy, zobaczymy, czy w ogóle moją oddał. Dobra, oddał moją dynkę, czyli wydaje się, że chyba legit. Ale dobra, wyrzucimy w takim razie, załóżmy tą dynkę i grabarza sto trzydzieści dwa mocy. To już może kusić. Dobra. Patrzcie, zabrał. Czyli? Chyba, chyba oskamuje. Halo, oddaj to. <laughs> Ej, nie, teraz chcę, żeby serio mi oddał. Zobaczymy, zobaczymy, czy odda. Teraz może powiem szczerze, nie oddać. Coś mi się wydaje, że nie odda i po prostu mi kiknie z burzówki. Ale zobaczymy, czy jest scamerem, bo naprawdę yy, ciekawy jestem, czy po prostu zostanę oskamowany przez własnego widza. Yy, bo wiadomo, on był na moim Discordzie. Yy, halo. O! Oskamował mnie! Proszę bardzo, nagram za sto trzydzieści dwa mocy, teraz przeniesiemy się do tego, jak będę z nim rozmawiał i myślę, że to będzie teraz najlepsze, więc po prostu patrzcie, jak będę z nim rozmawiał.
Halo? Halo? Dom ci się pali? Kuba, oddawaj mojego grabarza. Raz, dwa, trzy. No, i co skamujesz? Skamerku, głupi. Co skamujesz? Bana będziesz miał.
Dobra, <laughs> przechodzimy teraz do drugiej osoby, lecimy tutaj. Anti-Bandy, lecimy. E, dobra.
Ej, no, siemano.
Halo.
No, siema, siema.
Słyszę cię bardzo dobrze.
Siema, no co tam?
No to dawaj, chodź do trade rooma. Szybciej, szybko, szybciej.
No dobra, dobra, idę, idę.
Mogę budowanie?
Tak. Masz. Dobra, to yy, wyskakuj dzieci.
<laughs> Co? <laughs> Co?
Wys...
Czemu mam wyskakiwać? Ja mam, patrz, hydrę sto trzydzieści, full perki.
No, wyskakuj z hydry.
Ale a co mi dasz za nią?
Yy, kika.
<laughs> Nie, ale ja chcę broń.
Okej, to mogę ci dać grabiarza sto trzydzieści dwa mocy.
Albo nie wiem, możesz... O, dobra.
Okej, to dawaj. O.
Ale to wyrzucamy.
No wyrzucamy.
Dobra, chodź. Ej, ale co, czemu?
<laughs> Dzięki. <laughs> Łatwo.
Proszę bardzo.
Dobra, kolega nie chciał mnie oskamować, ale oczywiście mu damy, żeby nie było tutaj z bonusem. E, sprawdzamy, czy hydra się... O kurde, no to full perki.
Fajnie, nie? Mnie oskamowałeś, cieszysz się z tego?
Ale dobra.
Tak, a ty się cieszysz?
A opowiesz kolegom, że mnie oskamowałeś?
No opowiadam. A skamowałem cię.
<laughs>
Ale kolegom masz powiedzieć.
Ty jesteś moim kolegą.
O, no to dzięki, to... A co ty skamujesz kolegów?
Tak.
Mnie to są moje bronie, dobre.
Pozdrów YouTube'a.
Dzięki.
Halo.
Co to jest?
Pozdrów YouTube'a.
Generalnie tak się prezentowały wszystkie osoby. Trzy osoby nie, z- y, nie oszukały mnie w tym odcinku, natomiast jedna oszukała i e, dostała już bana na moim serwerze. E, oczywiście nagranie zostanie wstawione nawet, że mi oddał, bo po prostu e, chcę was ustrzec przed skamerami. Nawet zostałem ja oskamowany e, jako twórca. E, a os- mówiłem tam widzom, żeby się tradowali w tych godzinach, bo będę robił trady. Wiadomo, nie przyznawałem się, jak tutaj kolega nie wiedział, myślę, że w osiemdziesięciu procentach, że to jestem ja, a w takich załóżmy, no nie wiem, na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak mi się wydaje, bo nie mówiłby takich rzeczy. E, Ale tak to wszystko wyszło. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górze. E, Udostępnijcie go tak, że możecie udostępnić znajomym, e, wpaść na Discorda, a ja dziękuję jeszcze raz za oglądanie do końca i do następnego. Trzymajcie się, siemanko!